Kobiety na obcasach? Tylko z pozwoleniem władcy. Wyobraź sobie, że żeby założyć szpilki, musisz uzyskać zgodę rządu. Brzmi jak żart? W XVIII-wiecznej Wielkiej Brytanii obcasy mogły sprowadzić cię przed sąd. Dlaczego władza zaczęła interesować się damskimi butami? Kto i kiedy postanowił, że obcas to narzędzie manipulacji? Zostań do końca, bo ta historia mówi więcej o lękach mężczyzn niż o modzie kobiet. W 1770 roku brytyjski parlament rozpatrywał projekt ustawy, który zakazywał kobietom używania makijażu, peruk, sztucznych zębów i wysokich obcasów w celu zwodzenia mężczyzn. Według projektu, jeśli kobieta oszukała mężczyznę i doprowadziła do małżeństwa, mógł je unieważnić, a ona mogła zostać oskarżona o czary. Choć ustawa nie weszła w życie, sam fakt, że była rozważana w parlamencie, pokazuje, jak bardzo kobiece piękno wzbudzało lęk u mężczyzn epoki. Obcasy traktowano jak broń uwodzenia, a moda jako zagrożenie dla prawdziwego wizerunku i porządku społecznego. Wcześniej, w XVII wieku, obcasy były noszone głównie przez mężczyzn, między innymi Ludwika XIV. Dopiero później zaczęły być kojarzone z kobiecością i wtedy zaczęły przeszkadzać. Zakaz nigdy nie został uchwalony, ale idea, że kobieta nie może wyglądać zbyt dobrze bez podejrzeń o fałsz, przetrwała wieki. Obcas stał się symbolem wolności, seksapilu, ale też ciągłych prób kontroli kobiecego wyglądu. Czy obcas może być aktem buntu? W XVIII wieku zdecydowanie tak. A ty? Co sądzisz o próbach prawnego regulowania stylu i wyglądu? Zostaw komentarz, jeśli w twoim kraju też ktoś kiedyś próbował ubrać ludzi według ustawy. Subskrybuj, bo kolejne reformy są jeszcze bardziej zaskakujące i prawdziwe.